Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swym życia los. U grupy ojcy za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj.
Gawęda o miłości ziemi ojczystej. Bez tej miłości można żyć, mieć serce puste jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie wić, o blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić.
Jej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo znagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie i jeszcze żyję cząstkę czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w chórze lasu.
Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić. Odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię, i żyć, ale nie można owocować.
Synkowie moi, poszedłem w bój, jak wasz dziadek, a ojciec mój, jak ojca ojciec i ojca dziad, co z legionami przemierzył świat, szukając drogi przez krew i blizny do naszej wolnej ojczyzny.
Synkowie moi, da nam to Bóg, że spadną wreszcie kajdany z nóg. I nim wy męskich dojdziecie sił, jawą się stanie, co dziadek śnił. Szczęściem zakwitnie krwią wieków żyzny łan naszej wolnej ojczyzny.
Synkowie moi, lecz gdyby Pan nie dał wzej zorzy z krwi naszych ran, to jeszcze w waszej piersi jest krew na nowej, świętej wolności siew. I wy pójdziecie, pomni puścizny, na bój dla naszej wolnej ojczyzny.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ja ci idącemu w ból białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł.
Leć, orle biały, nad polską ziemią, chroń twemi skrzydłami prastare plemię. I ponad szare Giewontu skały, i ponad Bałtyk leć, orle biały. Leć, orle biały, nad bujne łany, które uprawia nasz lud kochany. Leć ponad Wisłę, leć ponad Wartę, skrzydła twe białe trzymaj rozwarte.
Szarpały ciebie trzy orły czarne, chciały cię wtrącić w groby cmentarne. Potęgi wrogów dziś się rozchwiały, ale ty żyjesz, nasz orle biały. O, my cierpliwi przez lat szeregi, myśmy krwią słali z Sybiru śniegi. Dziś, gdy cierpienia nasze ustały, nad wolną ziemią wzleć, orle biały.
Dzisiaj zniknęły wrogie nam trony, powiewa sztandar biało-czerwony, powiewa sztandar ten pełen chwały, w polu czerwonym nasz orzeł biały. Orle nasz biały, niech lud ci śpiewa, niech pieśń do śmiałych lotów cię wzywa. Orły sokoły dziś się zleciały, by cześć polskiej pieśni oddały.
A jak ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem, mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, żeś z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.